Witam i zapraszam na ucztę. Ucztę, którą będą bramki Realu Madryt niestety dzisiaj. Jak się odniesie do informacji, że Barcelona zalega Lewandowskiemu jedenaście milionów, z czego dziesięć Bayernowi, reszta polskim klubom? To nie jest kompromitacja, tylko tak to jest rozłożone w ratalnie, więc tutaj się nic nadzwyczajnego nie dzieje, moi drodzy, no.
Pieniądze ma z tego.
W reprezentacji Polski jeśli chodzi o szkolenia młodych N P ten system szkolenia je kuleszy.
Nie wiem, co bym zmienił. Jestem niekompetentny do tego, szczerze ci powiem. Tutaj czemu nie gwizdnęli faulu, to mnie zastanawia. Przecież Tchouaméni ewidentnie faulował typa przed polem karnym, ale ten pluciarz z gwizdkiem oczywiście ślepy. Niesamowite to jest. Co za typy. Kane jest niesamowity, ale tymczasem Mbappé wybroniony. Pierwsza sytuacja Francuza, obroniony strzał. Obok słupka, znowu Francuz. Czy Kamil Piątkowski rozwiązałby problemy gry obrony Barcelony? No nie dzisiejszą formą. Nie dzisiejszą formą. Dzisiejszą by pasował. Ładnie poszedł Camavinga. Francuz pada w polu karnym. I nie gwiżdże, ale zaraz zobaczymy powtórki. Zobaczmy. Nie, nie może tu być karnego.
A widziałeś, co dziś odwaliła Legia w Lubinie?
No widziałem, no. Już nawet nie chcę o tym mówić. Uwaga, Mbappé, celny strzał, ale taki do odnotowania tylko. Czy będę miał mojego footrolla? Nie. Czy będzie house tour? Nie, jak już to dla wspierających, bo nie, nie chcę się jakoś tak obnosić za bardzo. Dom parterowy, tak jest. Ale jak tutaj siadłem i nagle wiesz, dwa duże monitory. O! Ale Mastantuono poszedł, to jak on tego nie strzelił, to nie wiem. Siadłem, dwa monitory, duży blat. I tak. I nie muszę sprzątać po każdym live'ie, bo wiesz, tam to jednak rozstawiałem na live'a, cały stół zawalony, to później trzeba to było chować. Miałem opracowane już systemy, co gdzie odstawiałem, więc nawet to szło sprawnie, ale po prostu tak z komfortowej strony to jest naprawdę duża zmiana. Czy dużo krechy musiałem wziąć? Strzał z dystansu niecelny. Luźną bańkę. A, D J Remo, Boże, Jermo. Nie, nie widziałem, no ale przypuszczam, że jakiegoś kurna pałac pewnie. Spałem, pies zestresowany. Ależ to byłby piękny gol. Coś byśmy ładnego chociaż zobaczyli, ale nie trafił. Czy duchą krechy musieli wziąć? Niestety skojarzyłem się z czymś niestosownym. Uuu. Ze swoim parkietem robiłem przez kompetentną firmę. Jutro, jutro, ee, jutro będą robili poprawkę, to dam znać. Mógłby tak podchodzić do rzeczy. Chociaż czasami tych decyzji rzeczywiście nie, nie sposób wytłumaczyć.
Faul dla Realu będzie. Jest przywilej.
Pieniądze ma z tego.
Bellingham w polu karnym.
Mają pieniądze, mają pieniędzy w
Rodrigo wybroniony.
trzy mit zero pięć. Tem przyszedł COVID i się zrobił problem z płatnością.
No wiesz, Ronaldo tak naprawdę był w tym Juventusie dobrym zawodnikiem, ważnym, nie? To nie można powiedzieć, że on nie spełnił oczekiwań. No! Jeszcze dobitka poszła, ale na szczęście w aut. Ale dobry wolny, taki niby w środek, ale ta piłka, wiecie, wydaje mi się, że zmieniała trajektorię, bo bramkarz poszedł w lewo i musiał się trochę cofać. Kąśliwy, tak, to był kąśliwy strzał, dokładnie. Hot shots jak najbardziej. Ogólnie polecam wam dokument o... Jezus Maria. Ja pierdzielę, no Boże. Niesamowite to jest. Uwaga. A rzut rożny. Przełęcz ocalonych? Ty, nie widziałem chyba. Lot nad kukułczym gniazdem zajebisty. Uwaga. Oj! Kurs na Real na razie jest jeden siedemdziesiąt pięć. Jak będzie ponad dwa, to puszczę. Bo czytał nam na noc fragmenty. Mi rodzeństwo Mbappé obok bramki. Ja pierdzielę, ależ on szybko potrafi to oddać. Uwaga, rzut wolny Mbappé. Ocie w dupę, obok słupka trzydzieści centymetrów. Bramkarz nawet nie drgnął. Właśnie dlatego to jest trudna pozycja, bo nie wiesz, w którą stronę to będzie szło uderzenie. On poszedł w stronę bramkarza, bramkarz poszedł na ślepo w drugą. Policjanci z Miami, strażnik Teksasu, na wariackich papierach. Wszystko oglądałem. Kurde, kasuj. Czemu nie można już postawić? Coś się stało? Mówisz o From? Stamtąd? Tak. Będzie rzut karny. Dlatego nie mogę postawić. Kurde, spóźniłem się minimalnie. Rozumiecie to? Ty, chyba, że nie, chyba, że nie ten. Jeszcze mogę, poczekaj. Mogę, mogę, mogę. Analizują to na warze? Jak dla mnie to teraz mogą analizować. Ty, nie analizowali tego, no i elo. Dobra, piętnaście minut. W której minucie Real strzeli gola? Wasze typy. Która osiemdziesiąta pierwsza, osiemdziesiąta czwarta, osiemdziesiąta szósta. Ja stawiam na osiemdziesiątą. Czerwona dla zawodnika Getafe. W dobrym momencie postawiłem. Jeszcze teraz kurs spadnie. Jezus, co tu się stało? Chłop? Przecież ten chłop to nie był... On nie jest zmiennikiem w ogóle? Co się wydarzyło? Pokaż mi, co ten mózg zrobił. Co to jest za debil, ty? Co to jest za idiota z tego gościa? Sko- skąd wzięli takiego kretyna? Weź mi, weź mi powiedz, ty. Piłka jest w ogóle w innej strefie boiska. Co za łeb, zajebista zmiana. Teraz już tylko kwestia czasu, moi, moi drodzy. Kto i kiedy? O. Czy Mbappé teraz? Od razu, nie. Tak, od razu, słuchajcie. Pierwsza akcja po czerwonej.
Króciutko. Króciutko. Ja nie chcę nic mówić, ale ostrzegałem was od trzydziestej minuty, że to tak się skończy. Więc proszę teraz pretensje mieć do siebie, bo ja mówiłem. Bo ja mówiłem, jaki będzie finał tego meczu, że będzie paździerz cały mecz, a Real i tak to wygra. Mówiłem, mówiłem. Więc na własną odpowiedzialność fani nierealu siedzieli tu i oglądali to i się męczyli. Mbappé miał szansę na dublecik, ale tym razem podał w ręce. Pieprzysz takie bzdury będzie jak zawsze. <laughs> Nie no, mordo, mówię ci, że są mega faworytem i nie byli takim od lat. <laughs> Ale naprawdę tak uważam. <laughs> Poważnie. Bawi mnie to, bo wiem, <laughs> co wy sobie myślicie, ale ja naprawdę tak uważam. To nie jest w ogóle... Słuchajcie, popatrzcie na kadrę meczu. Jeżeli tutaj jest taka akcja, no to o czym my mówimy? Kurwa. Nie mów mi, że miałeś już żółtą kartkę. Jezu, to, to Getafe to jest naprawdę. Jakie to są anty... Nie, a temu antyklubowi się nie da kibicować. Getafe to jest w ogóle taka zakała futbolu hiszpańskiego. Chociaż wiecie co, jakbym miał stworzyć personifikację La Liga, to byłoby to Getafe. Ty gość ma żółtą kartkę, Vinicius oddaje piłkę, a on mu sprzedaje kopa w nogę. No trze- trzeba być takim idiotą, trzeba być zawodnikiem Getafe, no. Ty, jaka brutalna statystyka. Carreras, ale ładnie pociągnął, po długim, ale niecelnie. Słuchajcie, sześćdziesiąt procent, pięćdziesiąt pięć procent za, za Realem, trzydzieści osiem procent za Barceloną. No to się nie spodziewałem. No ale w sumie, no mówię, taki wynik, taki mecz. Kurde, jeszcze mogli wbić gola. Czaisz tych drewnianych frajerów, którzy mieli jeszcze szansę grając w dziewięciu i to zmarnowali, chłop się pośliznął. Czujesz to? Boże. To dopiero byłby hit. Nawet bym jakąś... Przyplusowałbym to Getafe. Nawet bym kupiłbym ich koszulkę. Boże, tu nie było spalonego. Co za sierota, ale to sierota, no tak naprawdę brawo dla Courtois też przede wszystkim. Bo to, co wyszedł, to jest hit. Dobranoc. <laughs> Co tu się wydarzyło w ogóle? To nie tak miało być. A Jodze, ale już za łatwo, za łatwo tutaj weszliśmy. Zobaczcie, w ogóle flagi e, na stadionach, ale to nie jest chyba mój klub. Dobra, Trencik.
O, Jose ma dobry mecz. Uuu. Weszło jak w masło. A, to banner Krakowi to chyba ziomka jest. Ty, czyli z jakimś Polakiem rodakiem gramy. Kurde no. Ależ zewniaczkiem wsadził. Uuu, panie. Uuu, trzy dwa. Od dwa zero no to niezły mamy. Balony, ty. Araujo, podnoś łapę, podnoś łapę. Kurde. Nie było spalonego, bo tam ta paruwa tam została. Dawaj, Rodrigo, może tu coś strzelisz. Dobra, jeszcze dwie trzeba odrobić, trzeba gonić. Siema, Antek, cześć, cześć. No Robercik, no musisz w końcu strzelić, daj spokój, nie wygłupiaj. Kurde, no i tak się marnuje się patelnię. Dawać, kurde, nie ma czasu. Lecimy, lecimy, lecimy. Panie, panie lewy, panie lewy, panie lewy. A Jose lewa nóżka, wspaniale, dziękujemy. Ale no przyspiesz, nie denerwuj kolegi. Dawaj, Rodrigo. Cyk, idealnie. Idealnie. No i mamy to, co za N H L. Nie, no tutaj strzelanie goli w tej grze to jest jakaś porąbana rzecz. No żeby się mecze kończyły wynikami kurwa siedem sześć to jest naprawdę jakaś porąbana opcja. No panie, ale jak Robercikowi zostawiasz taką dziurę, no to on to wykorzysta. Czy słyszałeś, że Netflix ma ubiegać się o prawa Ligi Mistrzów? Mignął mi taki news. W razie to jest kwestia ubiegania się, bo te prawa są jeszcze na parę lat tam przyznane, więc myślę, że to jest dobra wiadomość. Denerwować. Nie wiem, czy była jakaś aktualizacja, czy co, ale znowu się pojawiają takie zagrania piły, jakby specjalnie nie chcieli, żeby doszło. No, kurwa, tu oczywiście wpadnie.
Lucje.
Chyba bym musiał, chłopie, paść, kurna, z konia, żeby to się stało. Lecisz, powtarzam ci. Ale czemu stajesz? Kurde, no o, o zaraz mnie skręci. Czemu ci ludzie nagle stracili swoje te I Q? Już było dobrze, to się... Kurwa, z... nie no, to jest jakiś za mocny hit.
Szybko idzie. O świetnie, o to chodzi. Dokładnie o to chodzi, żeby mi się chłop tutaj pierdalał jak w masło. Niesamowicie irytujące się to zrobiło, a jeszcze niedawno było dobrze. Wiele, niesamowite. Tydzień chłop nie gra w grę i nagle ona jest jakimś gównem o wiele większym niż była. No, dziękuję. Co robisz, kretynie, no? Miałeś podanie na czystego, to gra nie wiadomo gdzie i po co. Ja pierdzielę. Ten wszystko mu siedzi. Wszystko będzie po oknach latało, pod poprzeczki. Jeszcze dawaj, dwie minuty, będzie teraz chłop grał na czas. Patrz, co tu się dzieje, patrz, patrz, to się robi bez trików, mordeczko, patrz, wjeżdża Jose, tyk, yellow. Króciutka sprawa jest. Jest sześć tysięcy chyba. Dawaj Robercika, no. Robercik, kurde, błagam. Kurwa. Obrona mnie tu po prostu rozpieprza w tej, w tej Fifie. No chłopy się cofają na szósty metr. Ona se idzie, on się z nią cofa. Czy ktoś mi to może wytłumaczyć racjonalnie, o co tu chodzi? Karniaczek, a jak? Przydupcyła, aż huczy. A zobaczymy jeszcze tego Nakatę, nie grałem nim w sumie. De Bruyne! Uch, cóż za wejście! Cóż za wejście! Belga. Linia defensywy w tej akcji. Tylko z szacunku dla rywala nie włączam menu powtórki. Możecie sobie sami zobaczyć, jak tam jeden ziomeczek se zostawiał, bo łapać na spalonego w żadnym wypadku.
Szybkie dwie bramki i koleś spierdzieli z meczu. Kurwa, graj tam, gdzie chcę, żebyś grał, a nie se wymyślasz jakieś. O Jezusie święty, nie, ta gra mnie zniszczy. Zaczęła mnie niszczyć psychicznie po raz kolejny. Nie ma zbiegów okoliczności. Lepiej mi się grało, jak grałem jakimś ogórem tam, niż tym Araujo na obronie. Kurwa, no wszystko wchodzi teraz. No chłopie, to jak to nie jest czerwona kartka, to ja nie wiem, co jest czerwoną kartką. Gerard. W dupę, a nie Gerard. Ara. Pierwszej wali tam. Elof, wjeżdża wszystko. Jeszcze tylko otworzymy paczki z samymi gównami i mamy bingo. Kiwior z Bednarkiem na chrzcie w Porto śpiewali tak, że, że ponoć Kiwior właśnie e, pioseneczkę kiepskich zaintonował. Super, sam na sam, Robercik. Dziękuję bardzo. Jak można w takiej sytuacji podać w zawodnika? No, puste pole. To jest naprawdę już robione tak, żeby ten se wchodzi między mnie po prostu non-topper, a ja nie mogę piłki podać między dwoma zawodnikami. Za mocne to jest.